Zacząłem korzystać z tych dobrodziejstw, no i na przykład z takim agentem, który no, jest według mnie rewelacyjny, jest ten kod od Claude'a, który działa również w terminalu, więc no dzieje się z tymi agentami.
Pokaż.
Trochę ciężko na tym nadążyć i trochę ciężko testować, bo o tym kodzie, wiesz, to wyszło 2-3 tygodnie temu. Ja dopiero miałem projekt tydzień temu, zacząłem tym robić i muszę stwierdzić, że jest naprawdę genialny, jeżeli chodzi o kodowanie, czyli widać, że Claude bardzo mocno chyba chce się wyspecjalizować w kodowaniu, co mi bardzo pasuje. I nawiązując do tego, 2 bądź 3 dni temu OpenAI również w swojej aplikacji już zrobiło możliwość tego, że może aplikacja OpenAI ingerować w pliki w kodowaniu. Wcześniej było zrobione tak, że mógł czytać pliki, mógł poprawiać ci kod, ale musiałeś to kopiować i wklejać z powrotem. Najnowsza aplikacja już, jeżeli masz Visual Code Studio podłączony z tym OpenAI aplikacją, może to robić. Nie wiem, czy zademonstrować to, pokazać to wam, jak to działa, czy idziemy dalej.
No, jasne. Śmiało.
Sobie odpalimy, powiedzmy, jakiś projekt, czyli odpalam sobie konsolę i przechodzę sobie do jakiegoś, oczywiście trzeba to zainstalować, to są dwie, trzy komendy, znajdziecie instrukcję, jak to zrobić, ale jeżeli sobie odpalę taki projekt, to on w tym momencie odpala NPM-a z tyłu i mamy pełną jakby możliwość kodowania. Ja na przykład mogę mu zadać pytanie, oczywiście to lata po API, więc trzeba jeszcze klucz sobie dograć. I na przykład mogę zapytać w ogóle, żeby on się zorientował, czym jest ten projekt, i on potrafi sobie przeskanować pliki, potrafi iterować i on sobie lata z tyłu. To, co ja zauważyłem w innych agentach, bo ja pokazywałem ostatnio, jak byłem Rocoda, który też po API jest w stanie sobie z Visual Code Studio robić, to ten kod on jakoś lepiej jest skonstruowany przez inżynierów z Anthropica w ten sposób, że nie przekracza na sekundy, na minuty tych tokenów, więc nie ma przerwań albo dziwnych jakichś iteracji i działa po prostu. Jeżeli go o coś poproszę, on wchodzi i zaczyna generować. Jak ja zadałem mu pytanie, czym jest ten projekt, no to on sobie przetworzył cały plik i mógł zrobić. Jak widzicie, pokazał mi to i w tym momencie mogę też go poprosić, żeby zaczął mi zmieniać, żeby mi coś zaczął zmieniać. Więc mogę mu dać jakąś komendę i on zaczyna iterować. Oczywiście możemy go wpuścić w tryb auto, że nadpisuje pliki bez pytania, albo